Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Mass Effect 3. Ja jestem Yuno i auć! Pięknie. Cudowna drabinka. Tu mamy fajnie. Jakiś pakiecik, ktoś tu leży. O rany, źle to wygląda, chociaż już w poprzednim odcinku.
Looks like we got the jump.
Follow my lead.
Dobra, spokojnie, spokojnie. No to żem wyrwała. No, powiedzmy i no, jakoś tak. Niechaj będzie. Element zaskoczenia udał mi się. O, cholera jasna. Strzelamy do niego, strzelamy, strzelamy. Oj, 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 zombie, zombie, zombie. Dobra, szybko wciskam S. Shepard? Cholera, naparzamy do tego czegoś. Kosiarz. Wstrętny, ale wygląda jak smoko karaluch. Pięknie.
We'll rendezvous at the crash site.
Kocham smoki, gorzej z tymi drugimi wymienionymi. Dobra, Shepard, nie fikołkuj.
I think we saved all those men.
This way.
Gdzie? O, jak miło, że... Zaraz. Na pewno nic tu dla mnie już nie ma. Nie ma, dobra, dobra, nie ma narzekania.
Over here.
Lecimy. Mam zeskoczyć pierwsza? Ech, drużyno moja kochana. Wiem, wiem, że mnie szanujecie.
Shepard here, what's your status?
We're in deep. Commander, what's your ETA?
Hang tight. We're on our way.
Tak, zaraz... Wow. Myślałam, że to coś, co mogę wziąć.
How's our velocity? Deceleration online. We'll survive. Victus is going to pay for this. Court-martial or hanging?
How's Victus going to live this down?
When we find him, we'll ask.
O nie, już kolejni. Ale w sumie z zombiaczkami to pół biedy. Chociaż nie, może bez sensu się chowam, co jest tutaj. O! <laughs> Elegancko chciałam się tylko rozejrzeć.
Shepard here.
Au! Skąd mi?
Understood.
No poczułam już to na sobie, kanibal. No pięknie. Strzelamy, strzelamy, strzelamy. Niechże to zdycha. Oj. No super, ci też nie próżnują.
There's the harvester.
Ła, granat!
Retreating!
No jak to tak?
Dobra, rozumiem, że wpadli. Dobra, tu widzę amunicję, mnóstwo przeciwników. Oj, tam jakiś niebezpieczny... Nie wiem co w sumie. Dobra, rozwalmy to, bo to jest najbardziej irytujące. No, au, dobra, niechże się wypstryka i dopiero. Ha! Cudnie. Ale dobra, nie ma co się tak za wcześnie tu cieszyć z tego wszystkiego. Oj, oj, oj.
Okay.
Bo właśnie różnie może być.
Let's pick it up. It's important we don't lose this squad.
It seems that the Turians are playing with political dynamite here. Maybe they should inform the Krogan.
Krogan Turian animosity is ancient and intense. It's inborn.
And I need them to work together, so let's not complicate things.
Tak, a ja zdecydowanie wolę i tak się rozglądać, chociaż jak tam z amunicją? Nie, pełen zapas. Wredne to ze strony gry, że ona tak rozrzuca, rozrzuca. O, tam mam jakoś się dostać. No fajnie, tylko że ja jak zwykle nie widzę. A, dobra, dobra, takie ładne, nawet oświetlone, powiedzmy, przejście i z zestawem medycznym po drodze. O, tu też coś jest. Bierzemy. Zaraz będzie problem z udźwigiem. No ale póki jeszcze ten problem nas nie dopadł, to tam trudno olać.
All right, let's move! Not one more soldier dies here today!
Dobra, gdzie oni siedzą? Tam. Mhm. Widzę ich i... Dobra, to coś trzeba ogarnąć jak najszybciej, bo będzie źle, będzie źle. Ty, co ty mi tutaj próbujesz zajść nas od tyłu? No do czego to podobne? No nie, granat. A masz w ten sposób. Dobra, Shepard. Czas się chyba troszeczkę schować. O. Ładnie. Chowajmy się i... Wow. To nie do końca to, co chciałam. Kurde, no, bo pewnie. Jeden pocisk to był. Ach, że ja jakoś nie ogarnęłam, że ja miałam właśnie tę broń wybraną. Jejku, no. Cała ja. Ja nie wiem, ja się nigdy od początku do końca gry chyba nie nauczę grać, ale to nic. Dopóki w miarę przyjemnie jakoś mi się tak tutaj od śmierci udaje. <laughs> No.
Officer in play!
Znaczy, udaje mi się uciekać śmierci. O właśnie, wreszcie. Ha, prawie headshot. Ojej.
Kolejny kosiarz mroczny. Dam, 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 dam. Tak, przypomniało mi się The Sims 1 i tam jakiś mroczny kosiarz był. Tak, jak byłam mała, topiłam Simów w basenie.
Lieutenant Victus?
Commander Shepard, my men and I are in your debt. What's left of them.
What happened here?
He screwed up.
Stand down, soldier.
These men are dead because of him.
I said, stand down.
Hey, I just saved all your asses, so everyone just calm down. Lieutenant, what's going on here?
I made a bad call. This is all on me. I chose caution and clever tactics over a head-on attack. And my men paid the price.
You mean the crash?
Yes. We could see on Holo that Reaper forces were blocking our intended path. Staying on course, so I chose a safer route, skirting the enemy. And that took us low and through these ruins. When we encountered resistance, there was no room to maneuver. Suddenly, we were in a fight for our lives. A lot of my men lost that fight.
Owning your mistake takes guts, but you have to get over it and move on.
Of course. It's just fresh right now. Our mission's still a failure. When we've stabilized the injured, we'll head back to the...
You're abandoning your mission?
We're down over 30 men. It'd be suicide.
What exactly did you come here to do?
There's a bomb on the planet. We were sent to defuse it.
A bomb? How big?
Enormous.
I będę musiała... A.
Cerberus has it.
Lieutenant, if Cerberus has that bomb, you have to finish your mission.
Haven't these men sacrificed enough?
Pewnie ja będę musiała.
I understand. This kind of sacrifice is the hardest to ask for, but your men signed on for it, and so did you.
My men have lost hope, Commander. Even if I wanted to finish the mission, they don't.
It's your job to make them want to.
No właśnie.
How?
Their sacrifice means that others will never face what they faced here today. Remind them that those sacrifices have no honor if the mission fails.
Men, I own what happened here today, but we have to carry on.
No, we don't. Who cares about a few dead Krogan? It's over.
Serio?
We are Turian, and we will not let Cerberus succeed. Our sacrifice is the difference between life and death for this entire galaxy. Let the heroes of the 9th Platoon be remembered for performing their duties with bravery. All right, men. Shuttle's arriving any minute. We're moving out.
I bez dyskusji. <laughs> No.
Commander, come with us. We're a shell of what we were.
Ach, nie ma to jak dostać zaproszenie
We could use the help.
Send me the nav point. I'll see what I can do.
Thank you.
na samobójczą misję.
That'll give us time to do a little recon.
<laughs> Nie no, uda nam się.
See what we're up against.
Victus, you have a second chance here. Make their sacrifice count.
Understood, Commander. Hope to see you at the rendezvous.
No, dobrze by było.
Cerberus bomb. What the hell is going on, Commander? And what do the Turians have to do with it?
Coordinates Victus gave me place it in the Celtic Valley. It's a heavily populated area. That's all I know.
My gut says something's not right here.
What do you suggest?
Get the Primarch to come clean.
Should we alert the Krogan military?
I'd wait. We're in the dark here. Krogan-Turian relations are fragile until the genophage is cured. Let's not push it. And how about this bomb? How many troops does Cerberus have on this?
No idea. All I know is we can't have them detonating that bomb.
Keep me in the loop. Hackett out.
Primarch Victus.
Impressive work on Tuchanka. I'm grateful that...
Why didn't you tell me about the Cerberus bomb? Why hide that? What else are you keeping from me?
I have nothing for you.
For our alliance to work, I need to trust you.
Nienawidzę, jak oni wszyscy tak ukrywają coś.
Our friendship is new, Commander. Would you trust me with information that puts your people, puts Earth, at risk?
Why would I jeopardize our alliance by lying to you now? It doesn't make sense.
Decisions like these weigh heavy on me. When I was a general, I could pass them up the chain of command. But now, I'm all I've got. Know what I mean?
Sure. And?
And that's all.
No, nawet można go zrozumieć.
Wait, there is one more thing, Commander. Thank you for saving my son.
O proszę. Umie być grzeczny. A tak właśnie zjednuje się sobie kosmitów.
Shepard, test verified. Results promising. Can synthesize for universal Krogan immunity.
Good. Then you can put your knife away.
The cure's ready?
No, still need transmission vector. Cure useless unless given to entire species.
You're usually full of ideas, Mordin. You altered the genophage before. There must be a way.
Of course, always possibilities, but time limited. Can't create new infection strain from scratch. Groundwater? No, too slow. Voluntary inoculation risky. Population too scattered for airborne, unless... Wait, yes!
Trochę boję się jego pomysłu.
The shroud. Constant global dispersion of air particles, built by Salarians to repair atmosphere of Tuchanka.
Also used by Turian.
We used it to secretly spread the genophage virus. It ended the Krogan rebellions.
I'd be careful who you tell that to.
Sometimes I understand why the Krogan want to shoot everyone in sight.
Those were desperate times.
Yes, but useful now. Original genophage strain still in storage at Shroud facility. Can use it as transmission vector, then use Shroud to blanket Tuchanka with cure.
You clever little pyjack. That's our best shot, right there.
Then finish your preparations and be ready to go, Mordin.
Of course. Ready when you need me. We'll be in medbay with Eve until then.
Dobra, zbiera się
Commander, Admiral Anderson is available on VidCom.
tych wątków. O, rany. A ja bym właśnie chciała, zanim się wybiorę... Zaraz, czy ja dobrze idę jak zwykle? Tak. Zanim się wybiorę do...
When this war is over, I hope we find every race that sat back while we fled and get some payback.
Yeah, that's a great plan.
Commander, Cerberus is attacking civilians on Benning. We've been asked to help evacuate the planet.
Dobra, moment. Najpierw po kolei wszystko. Dobra, tu nic nie ma. O rany. Dobra, to może najpierw zapiszę, bo <laughs> tak jak mówię, nigdy nie umiem się za bardzo po tej mapie galaktyki poruszać, więc nie chciałabym czegoś spierdzielić. I teraz tak, zbadaj działania. Mamy tu dużo zadań, więc nie wiem, zaczniemy od tego ataku, bo on już był wcześniej chyba. I oczywiście moja ulubiona ekipa, tak. Ciekawe, czy mogłam znowu bronię poulepszać. Broń. Albo te pancerze. Czy też ja tego nie zrobiłam? A zaraz, zaraz, zaraz. Nie, hej. Dobra. I co ja bym chciała? Kurczę, ja nie bardzo wiem. Może szarża? Nie, to jest jakieś dziwne. Krwia, sprawność. Dobra. Obrażenia. To? I tak mam tylko 2 punkty, więc nie mam co sobie myśleć. Dobra. I to byłoby chyba z tego na tyle.
The Tuchanka battlefields. Their target seems to be an ancient ground-to-space cannon facility that hasn't been used since the Krogan rebellions. The site has no obvious military advantage, and the Krogan are spread too thin to deal with it.
Do we know what Cerberus is up to?
No, but we do know that Cerberus doesn't act without a plan. Get in there and stop them. Find out what they're up to while you're at it.
We'll get it done.
Ciekawe, czy to będzie takie proste.
See to it.
No, o ile możemy wszystkich tam, no wiecie, zrobić porządek ze wszystkim, to dowiedz się, o co chodzi.
Looks like Cerberus got that cannon operational, Commander. I'll go back up and get a read on what they're shooting at.
Get on it.
Tak, bo to jest takie łatwe.
All right, let's find the control room for those cannons. Kill anything in the way.
Dobra, tylko że najpierw widzę coś tu.
Sounds simple enough.
Czy to? Nic. Aha. Duże, dziwnie wyglądające nic. Ojej, coś tu. Słyszę dziwnego. Ups.
Commander, I have a visual on an inbound Cerberus cruiser.
Ła, leci kolejny. A masz, a masz.
If that ship makes it to bombardment range, the Krogan resistance is in trouble.
Keep track of it, Lieutenant.
On it.
Dobra, znaczy tam mam iść, to sobie tutaj jeszcze zerknę. Co to? Coś dla mnie? A, amunicja. No dobra. Amunicja w sumie też sprawa bardzo fajna. Ojej, co to wybuchło tak? Ty, gościu, gdzie jesteś? Tu. Au, masz, a masz za swoje. No, gdzie ja tutaj wylazłam na środek pola bitwy i co? I zadowolona jestem, tak? No, jak zwykle. A, nie wpadł w pułapkę Liary. No, proszę, proszę. Dobra, Shepard, bo już mnie wkurzasz tymi fikołkami. Dobra, no nie, wieżyczkę zdążyli podpalić, dziady jedne. A masz. <laughs> Haha. Piękne, dobra, przeskoczymy szybko tu. Tam siedzą na górze, dobra, tego widzę. A masz. Było uciekać jak taki brzydki tchórz. Dobra, tam widzę coś, nie coś. No dobra, to na drabinę hopsamy. Co to jest? Dobra, tam. A, się nie spodziewał mnie chyba. Ale ten już zauważył, a jak chyba inaczej miało być? Wow, ale mnie wystraszył ten akurat.
Control center secure. Then I think it's time to test this cannon.
No, czemu ona nie może tego otworzyć? No, nie ma to jak awansik. Dobra, to co to?
Not the kind of Krogan relic I expected to find.
To dość dziwne, a to?
They're pulling the plug!
You'll need to get the power back on.
No super, ale dobra, przynajmniej wiemy gdzie.
Let's move!
Auć. I dobrze, że jak spadamy, to nie mamy zbyt wielu obrażeń. Nie wiem, czy w ogóle w sumie jakieś tutaj mamy. Dobra, gdzie mam iść? Tam. A, czyli w zasadzie odpowiedź jest jeszcze prostsza, bo jest taka, że idziemy tam, gdzie są wrogowie. A nie zdążył granata rzucić. Ha, ha, ha. I dobrze mu tak. I tym też. O, kolejni... A nie. Jejku, bym do niej strzeliła. Tak nie może być. Dobra, naparzamy, naparzamy. Z życiem, z życiem. Oczywiście mówię to do mojej ekipy, a nie do wrogów. Bo wrogowie mają być bez życia. I to wszystko. Tak, najlepszy wróg to martwy wróg. O, teraz mogą coś z tym zrobić? Nie mogą. Super, bo ktoś do mnie strzela. Spokoju nie chcą mi dać. No, Shepard. Zaraz, czy naprawdę ktoś tu się chowa? No, co jest? No, o co chodzi? Jak ja mam to niby zrobić? Że mam... Aha, że tak, okej. To było dziwne w zasadzie zadanko. A na przykład mogę tak? Nie, dobra, muszę strzelić, okej. Amunicji to tu mamy całkiem sporo.
Cutting it close, Commander.
I've rerouted the power to the main console. Heading back now.
Dobra, czyli znowu pewnie posiłki tamtych przybędą. No, kto by się spodziewał, prawda? No, no właśnie. No, naprawdę, że im się chce. Ja wiem, że no, walka ze mną i później zakończenie jej śmiercią, no to jest czymś chwalebnym i prawdopodobnie dumni będą mogli być, nie wiem, ich jacyś tam krewni? <laughs> Nie wiem. Że dzielna Yuno i Shepard pokonały. Dobra, na pewno następnym razem, jak wrócimy na Normandię, trzeba będzie wreszcie ogarnąć uzbrojenie. Bo wiele, wiele rzeczy popodnosiłam, a jakoś z dziadostwem <laughs> dalej chyba łażę. Tu jest drabinka, dobra. I co my tu mamy? Zaraz, gdzie ja w ogóle powinnam iść? Tam. No to już nie ma obijania się. Zaraz. Tym razem powinno się udać. Albo i nie. Bo gry tego typu...
Commander, cruiser initiating bombardment.
Cannon control restored. Targeting enabled. Coordinates, Lieutenant.
Uploaded.
Firing.
Trochę się boją.
Direct starboard hit, Commander. Target breaking up. Repeat, direct hit.
Czyli?
That's a beautiful sight.
All right. Good work, everyone.
O, i co już? Koniec misji? Wow.
Shepard, with those Krogan cannons operational, Cerberus has actually given us the advantage in that system. The enemy's pulling back, but we think they'll try to seize the facility again.
Seems likely.
I'm sending an Alliance team to keep it secure. They've got a foothold in a strong defensive position, thanks to you.
Glad to hear it.
Good work, Commander. Hackett out.
Commander, Admiral Anderson is available on VidCom.
Dobra, czyli co znowu?
So I imagine by now you've wiped...
Not quite. There've been a few...
Aren't there always? Hackett filled me in on the Crucible. Sounds like you've got some knots to untangle.
It's what you hired me to do.
Mostly you were hired to kill Reapers. I hope you haven't been sidetracked by all the politics.
Tak, bo to takie łatwe.
Nothing I can't handle. What about you? What's happening on Earth?
I'll spare you the details. But let's just say a lot of cities around the world have stopped checking in.
Super.
That bad?
You and I knew what we were in for, but everyone else? I don't think the shock's worn off yet.
Are you safe?
That changes by the hour. I caught a shuttle evac out of Vancouver, and now we're running from foxhole to foxhole just trying...
What about the Reapers?
They're harvesting everything that moves. They're focusing on the big cities, which does give us some room to maneuver. Hell, we're still just trying to talk to each other. No lack of volunteers, at least. Everybody knows what's at stake.
Nothing motivates a soldier like losing their home.
Trying to take it back makes an even better one. You take care, Shepard.
You too, sir.
We'll talk again soon.
No i dobra. I tak, czy ja bym chciała tutaj coś? W zasadzie chyba nie. Nie wiem, czy chciałabym się rozmówić z załogą. Czy może bym wybrała się i ogarnęła trochę sprawę właśnie, jak mówiłam, z pancerzami. Tak, to chyba najlepszy pomysł na to wszystko by był. Ale zrobię to poza nagrywaniem, więc w tym miejscu już chyba odcinek skończymy. I no właśnie, ze wszelkimi ulepszeniami jakimiś i
Hey, Esteban, for your shuttle being so stealthy and all, you sure do get shot at a lot.
Well, the UT-47A stealth systems only internalize heat and high-band emissions.
modyfikacjami już do Was wrócę. Więc na razie trzymajcie się, cześć.
So while few sensors can pick us up, our